Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwili. Ja chcę tylko normalnie żyć.
Wstawaj, młody!
Dawaj!
Wstawaj, młody! Ej! No właśnie, wyro ci wyrzucę na drugą stronę świata normalnie.
Co się dzieje? Jezus, co się z wami stało?
Wstawaj! Do, do szkoły idziemy.
Co wy się tak postarzeliście?
Do szkoły, gówniaku!
Noobek, to jest...
<laughs>
Co jest grane?
<laughs>
Coś... To co ty jesteś?
Do szkoły.
Co ty jesteś wujek? A ty...
A masz liścia!
Jestem twój ojciec.
No...
Jo.
No, jak... Jak mój ojciec?
Jestem twoim ojcem, jestem twoim tatą. Palion, adoptowałem cię.
Ty jesteś moim tatą?
Tak, jestem twoim tatą.
Co?
Ja jestem lepszym tatą.
I co ja, że ja mam robić? Że ja, to mi się śni? To jest mój sen.
Ja jestem z innej epoki z tatą.
To jest mój... To jest mój sen. A, okej. Walę was, tatowie.
To nie jest sen.
<laughs> Walę was.
E, to nie jest sen, to jest w stu procentach realne. Widzisz? Przecież jakby to był sen, to byś na przykład nie czuł bólu. O, łap.
Ale ból.
O, widzisz?
Takiego bólu nigdy nie czułem.
Widzisz? <laughs> Jo, nawet, nawet jakbyś nie spał, to byś nigdy takiego bólu nie czuł,
Masz pasa.
Czemu sprawiasz mi ból, tato, którego nigdy takiego nie czułem?
nie? Chodź, idziemy do szkoły, do przedszkola, bo jesteś przecież malutki, chodź.
Już? Ale miałem iść spać, jest ciemno. Kto chodzi do przedszkola w nocy?
Mm. <clears throat> No ale to zaraz będzie szósta rano i wstaniemy i już będzie git.
Tato numer jeden, trzymaj to.
Nie może być tak, no powaliło was, więc skąd wy się urwaliście?
Tato numer jeden, wzywam cię do mnie.
Patrz, widzisz?
No, pogadajcie sobie razem.
Księżyc! Jak myślisz, patrząc na księżyc, co się zaraz stanie?
Tato!
A, cień.
No właśnie, dobrze cię uczyłem.
Tato numer jeden, wzywam cię do mnie, trzymaj to.
Dobra, wy się nie dogadujecie, ja spadam.
Ej, co ty robisz? Co ty robisz? O, chodź, tu z patyka
Pałeczka,
Kurde, czemu wy z,
dostaniesz.
żeby syna naprostować.
patyk, z patykami chodzicie? Co mnie po dupie mnie pasem nawalają, nie wytrzymam. Dobra, idę. Co, do przedszkola mam iść?
Do przedszkola.
Nie, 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 nie. Teraz musisz zrobić za to, że tak dziwnie się zachowujesz dziesięć kółeczek wokół tego.
Bo?
Bo mnie swędzą pachy.
Bo tak, a potem nauczymy cię, a potem nauczymy cię grać w piłkę, synu.
A, a jak nie zrobię? Co się dzieje? Dobra, okej, okej, nie bij, błagam, to mnie ból sprawia.
A ja za moich lat grałem w piłkę.
Niemiłosierny ból. Dwa, trzy,
Ho, ho, ho.
Ja, ja pamiętam, jak kiedyś byłem młody, ja nie mogę, kiedyś to było.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Kiedyś to było. Ja pamiętam, się chodziło przez tory, ale takie, takie zbożowe, zrobione ze zboża tory, udawane.
Dobra. Zbożowe schody.
U, u,
O.
Dobra, nie, nie wiem skąd się urwałeś, ale
układało się tory ze zboża.
Kiedyś to było.
kręci mi się w głowie. Dobra, co teraz?
Kiedyś to było.
Kręci mi się w głowie.
Teraz do, do przedszkola i, i mam nadzieję, że same najlepsze oceny będziesz robił. Same najlepsze oceny.
Aha.
Oddaj, oddaj facetce wszystkie rzeczy.
No.
Ej, kurde, kurde!
No dobra, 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 dobra.
Patrz,
<laughs> Błagam.
Facetkę bije!
Błagam, przestańcie.
musi umrzeć.
Błagam, nie musi umrzeć. Czemu syna zabijasz?
Eee.
Proszę naprawić światła tutaj, bo zobacz, zaraz się coś zrespi. Tutaj też.
To.
No. I wiesz co? I to było bardzo niedobre.
Przepraszam, będę już grzeczny.
Chodź, za karę dostaniesz dzisiaj zupę, grochówkę, ale taką z dodatkiem śmierdzącego grzyba.
Przepraszam. Co i ci noobek mnie adoptowali, super. No. O fuj, dobra, idę na lekcję. Nie chcę od was nic, nie chcę jedzenia do szkoły, na razie.
Dobra, to idź na lekcję, a my popatrzymy za okna, pa pa.
No, nara.
Dobra. Widzowie, uciekamy z lekcji, uciekamy z lekcji.
Co ty robisz?
Patrz!
O nie! <laughs> Spad
Oszust!
Wszystko widzieliśmy!
spadajcie!
Wagary!
<laughs> Jakie wagary!
Widzieliśmy.
Jakie wagary!
Wszystko widzieliśmy, wszystko widzieliśmy. Stój! Stój!
Nie po polach!
Nie no, sąsiad jak zobaczy, że tak te pole rozwaliłeś, to ci normalnie zbierze tyłek. Idź na górę, idź na górę. A ja będę od dołu pilnował, żeby tu nie zeskoczył. I co? I co? Nie masz drogi wyjścia. Nie masz drogi wyjścia. No idź tam!
To czemu wy jesteście tacy przerażający, no?
Tam!
Dobra, co mam zrobić?
Nie masz drogi wyjścia.
Uciekłem z lekcji, bo nie było tam nauczyciela, no co ja mam zrobić? Lekcja bez nikogo, nie będę tam siedział i marnował czasu.
Wiesz co? Jak to? O, ucieka!
Nie, nie uciekam!
Ucieka!
Stop, stop, bo zniszczę pole, nie chcę niszczyć.
Jak ty to mogłeś zrobić?
No patrz, no.
Będziesz musiał naprawić te pole. Idź po motykę i napraw te pole.
Pyskujesz do starego!
No przestań!
<laughs>
<laughs> To, no nie będę, no.
Nie pyskuj!
Daj mi motykę, tatuś.
<laughs> Dobra.
Zrób se.
Dacie, dacie mi motykę? Ja nie potrafię, jestem za młody, w przedszkolu tego nie nauczyli.
Zrób se.
Patrz jak pyskuje.
No bo się nie uczysz.
No proszę was, no bez przesady.
Motyka.
Macie motykę już czy nie?
Ciekiera motyka.
Nadal nie macie?
Ja nie mogę, ty jesteś takim po prostu obszczyburkiem.
No nie macie.
Nigdy nie miałem do czynienia z większym
Idź na siłownię, synu.
<laughs>
obszczyburkiem niż ty.
Idź na siłownię.
No na siłownię kości, ja rosnę jeszcze, halo.
Gdzie ty jesteś?
No gdzie jest? Ja nie mam z czego zrobić nawet. Dobra. Okej, jak mi każecie zrobić motykę, robię.
Rób motykę.
Robię. Robię. Tylko muszę zniszczyć połowę domu Nubka.
E, nie mój dom!
Dobra, mam crafting, który chyba nie musiałem robić faktycznie. No nie zabijaj mnie! Motykę. O, masz!
Mój dom.
Tato, błagam, błagam.
To, że mam, nie znaczy, że dam. Rób motykę.
A co mam zrobić, że mi dasz?
<laughs>
Mogę coś zrobić dla ciebie, że i dasz mi, okej?
Co?
Coś zrobię dla ciebie.
Nie obchodzi mnie to.
No bo...
Rób motykę.
<laughs> Ty jesteś... Ale nie mam z czego!
Wymyśl coś.
No to idę, idę podwędzić Wojanowi w takim razie.
Ej, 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 ej! Kradzież to pierwszy krok do zła. Dobra, trzymaj tą motykę.
O, super.
Debilu. Trzymaj.
Nie bij ojca swego.
No prze... <laughs> Prze...
<laughs>
Przestań, ty! Nie no, ten tata jest niewyżyty, weź go ogarnij. Niech zgoli brodę.
Bije mnie. Ojca
Napraw i
Myk.
swego.
posadź nowe.
Myk.
Napraw i posadź nowe, bo sąsiad jak zobaczy, co żeś zrobił, to
Naprawiam.
Synu!
Po, i sadzę
nas
Ja też mam do ciebie
nowe.
najedzie.
prośbę. Idź mi po nożyczki, bo muszę brodę zgolić zaraz.
Sadz... Eee, to do fryzjera idź.
Nie, chcę nożyczki. Nie pyskuj.
To to nie interesujesz mnie.
<laughs>
Co sam nie, sam nie pyskuj.
Idź mi po nożyczki, synu.
Ale tak ładnie. Co to za ochyctwo?
Co ochyctwo?
No ochyctwo robisz.
Bo naprawiałem wszystkie błędniki.
Nie, tutaj widzę jeden minus twój umysłowy.
No.
Debilu.
Już! Przestań, bo zniszczę znowu.
Hmm, może nauczymy go trochę życia.
Dobra.
Grozisz mi?
Przestańcie, dobra.
Może nauczymy go trochę życia i nauczymy go grać w piłkę.
Chodź, ogolimy tatę.
Życia?
Um, no w sumie.
Kurde, są tacy typowi tatusiowie, co chcą, żeby syn grał w piłkę nożną, no.
Oni grają... Bo oni gr gra tylko na komputerze, a nie, za, nie robi
Co? Bo ja będę co? Drugi
No,
sportu.
Cristiano Ronaldo będę, nie?
wyjdź trochę na dwór.
Od razu, od razu będę drugi Cristiano Ronaldo.
Wyjdź trochę na dwór.
Idź na boisko.
Chodź, idziemy grać w gołe.
Ale to będę mógł zagrać tobą, tato, bo nie mam piłki.
Eee, wymyślić coś.
Mną, mną będziesz mógł, ja jestem piłką.
O, super, to bardzo, to jest bardzo niesamowicie miłe.
Wymyślić coś.
Kurde, trzeba to jakiś most wybudować tatowie, no.
Spoko.
Wybudujcie, bo ja mam za małe rączki.
Nie, bo mnie bolą plecy.
Chodź, o, krowa. I co mam zrobić?
O.
Powiedzcie mi, żeby być dobrym.
Bierz to!
Wygląda trochę jak twoja była.
Ja nie miałem jeszcze, ja nie miałem dziewczyny jeszcze.
<laughs>
Jestem za mały na takie rzeczy. Dobrze, co robić? Chcę się stać mężczyzną jak wy, chcę mieć brodę, chcę mieć brodę.
Dobra. Żeby być taki jak my, to musisz wziąć tą krowę i strzelić z gola.
Tak. I? Tą krową?
A twój stary broni.
Nie tutaj.
Dobrze.
O, przepraszam.
Ty mały.
O ja, on ma takie kopnięcie, że aż przebił piłę. Jestem dumny z ciebie.
<laughs>
Synu, dumny jestem. Nigdy nie widziałem jeszcze tak silnego dziecka.
Bo mogę teraz, mogę tatusiem zagrać? Mogę nim zagrać tatusiem?
Zagraj tym debilem.
Tak. Czekaj. Eee.
Eee, eee, co?
Eee.
Patrz, zlem to i już.
Ale są same odrzut
Żrygu.
Graj.
jeden. O, odrzut dwa też są. To jest odrzut.
Weź się ogarnij.
Dobra, dobra, patrz. Z takiego kąta trafię. Patrz, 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 patrz.
Dawaj, strzeluj.
Czekaj. <gasps> Patrz.
Wow!
Gol! Jesteś dumny?
Pięknie, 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 będziesz prawdziwym piłkarzem, bardzo mi się to podoba.
Tak jest.
Bardzo mi się to podoba, zabieram cię na, na, na nowy meczek, nowy meczek, nowy meczek.
Tak jest. Dobra, dobra, teraz stąd, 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 stąd.
Do klubu cię zapisuję, młody, do klubu.
Jaki klub? F C Wojanowice,
F C Wojanowice.
Dobra.
moje marzenie, moje marzenie.
Trzeba go nauczyć życia.
No ja bronię, ja bronię, ty strzelasz.
Okej.
A może poróbmy faule, co?
I o, nie dałem, nie dałem.
O kurcze.
Dobrze, synu, próbuj. Próbuj.
O, o, o. O ty!
O, widzisz? Co ty myślisz? Że będzie stał tylko na bramie?
Nie ruszaj się, piłko, nie ruszaj się.
Chodząca piłka.
Przestań z chodzącą piłką. O nie! Nie, nie ma autu jeszcze.
Ha!
No chodząca piłka, przestań!
Uś.
Ja nie... <laughs> On jest w mig na drugiej stronie.
<laughs>
No chodź tu, piłko.
Ja biegnę naokoło. A.
No strzel coś, chłopie. No i co to ma być?
No kurde, blisko. Jest! Jest gol!
Ała, to nie mną!
<laughs>
Gol!
Ej, ej, ale bramkarz był y, skondycjowany.
Nieprawda. Dobra, tatusie, bo mnie znudziła się ta piłka nożna, co teraz?
Teraz powiem ci tak. Musisz, po, musisz iść i przynieść mi, <laughs> przynieść mi ze sklepu.
Co? A tu muszę do płaszczki iść.
<laughs> Weź skocz do sklepu.
Ale po co? Po browara?
<laughs> Na jednej nocy.
No dobra, Jezus, taki typowy tatuś się znalazł.
<laughs>
<laughs> Dobra, idę okraść sklep, ale co chcesz? A to dasz dziesięć złotych, nie?
Zapłać rybą, tyle tylko mam.
Dobra, dobra, okej. I, i co mam, co mam wziąć?
Nie wiem, wybierz coś. <laughs> Zaskoczę.
Czy, czy bierzesz mnie... A, czy mam ci prezent zrobić?
Da, staremu zrób prezent.
A drugi tata chce prezent?
Nie.
No to się wal, wolę tamtego tatę.
O, ty mały dziadu, ty.
Dobry. <laughs>
Dobra, ogól brodę, lamusie.
Maslanie pasem.
Jesteś moim tatą i się dalej ślinisz, to ja się ślinię i ty się ślinisz. Coś nie tak. Dobra, zostaw mnie, robię prezent tacie.
Wystaw tyłek. Wystaw tyłek, kucnij, kucnij, kucnij.
Tato z...
Proszę ku...
Dobra, tato.
Co za...
Zabiłem tatę, zabiłem tatę.
Przesadził, gnój mały.
<laughs>
<laughs> Ej, ja szedłem do swojego domku, a z tego domku wyszedł stary. <laughs>
Mam dla ciebie prezent! Ja to mam nadzieję, że trafiłem w twój gust, bo drugi tata już nie jest moim tatą.
Dobra, jestem, jestem w moim domu.
Gdzie ty jesteś?
W moim domu.
A w twoim domu. A gdzie jest tamten? A, tamten też jest. Dobra.
Eee, nium, nium, nium.
Ja, ej, a zapytaj się tego drugiego taty, czy jest na mnie wkurzony.
Ej, drugi ojciec, wkurzony jesteś?
Tak.
No, wkurzony jest.
<laughs> A, to walić. Czasem tak, czasem, czasem tak jest.
<laughs> Ja rozumiem, wasza...
Trzymaj.
O, synu!
Dobra.
Lepszego prezentu staremu nie mogłeś zrobić.
Walnij teraz, musisz zabić drugiego starego tym.
Nie mów dwa razy i tak go nie lubiłem.
<laughs> Gdzie on jest?
Gdzie jesteś, stary?
Na wieżowcu stary.
Co?
Dobra, idę, stary.
W jakim wieżowcu?
Tym niebieski widziałem, jak tam chodził.
Tak? Dobra, czekam na dole w takim razie.
No.
Tatusiowy pojedynek?
<laughs>
Tatusiowy pojedynek.
Tatuś.
Tatusiowy pojedynek, widzowie. Wow! Zdrowie! A niech na zdrowie ci ten kichnie. Co jest grane? Gdzie tu? Widziałem trójząb.
<laughs> Dziadu jeden.
O nie! O nie, widzę go!
Chodź tu. Złaź tu na dół, przecież mam mało H P, bo dostałem. Walcz ze mną.
La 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 la. La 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 la.
Co ty tam na górze rozwalasz?
Nic.
No szkło rozwalałeś.
Mhm.
Czemu to jest dziura? Ej, on spadł na dół!
Chodź szybko, chodź szybko. Gdzie spadł na dół?
Na sam dół, no, na sam dół.
Dobra. Ja chcę mieć jednego tatę.
Aż skoczyłem do wody normalnie.
Gdzie?
Stary, chodź! Nie, dobra, nic ci nie zrobimy, żartowałem, wiesz.
Nie zrobimy ci nic.
Weźmy, zacz... znowu chodźmy bić tego młodego, bo mnie trochę zdenerwował.
No.
Nie wierzę ci już. Jesteście takimi
No, wierz mi.
Aha, pokłócili się tatowie, tak jest, tak jest.
starymi.
I teraz bunt młodzieńczy, wyprowadzam się, nie ma. <laughs>
<laughs> A idź, i tak cię nie lubiłem, młody.
No gdzie jesteś? Nie no, tatuś, kochałem was, gdzie wy jesteście?
No, no ja jestem, no biję cię właśnie, no jakbyś nie zauważył.
Noobdad, gdzie jest? Where is Noobdad?
Ja cię biję.
A, somebody want to me.
Gdzie?
<laughs> Jestem tu.
Kiblu? O, cześć, przepraszam.
Bij go! Stary, bij go!
Czekaj, czekaj, przestań bić. Ja chcę tylko przeprosić tatę. Tato, ja chcę ci przeprosić, ja ci dam.
Ja już jestem z tatą i mi kości pękają, mi kości mi pękają.
Dam ci rybkę, przepraszam. Mięsko ci dam.
A ty mnie uderzyłeś w kręgosłup.
Przepraszam, tato, nie chciałem.
Boli mnie wszystko, zobacz na moją brodę, już mam siedemdziesiąt czterysta lat.
Widzę. O, no nie, nie wiedziałem, że taka liczba istnieje, ale okej.
Aż tyle.
Ja to wszystko widzę.
No, a tyle, stary.
Ale, <laughs> ale nie wiem, czemu mnie bawi broda Wojana.
<laughs>
<laughs> Masz takie kropki ciemne, on ma takie idealne.
Zdarza się.
Jak ty wygl-
Genetyką nie zapanujesz.
Jak wy wyglądacie? O Boże, o Boże.
Dobra, młody, nie wiem, co ja ci mam jeszcze powiedzieć. Jesteś adoptowany.
No, tyle to się dowiedziałem. W sensie, no wiem, że nie jesteście moimi prawdziwymi tatusiami.
Ja już nie chcę być twoim, twoim ojcem, bo mnie biły.
Co? Ciężko jest być moim ojcem, tak? Tak, o to ci chodzi.
Tak.
Tatuś Wojan zabij, tata noob.
<laughs> Nie, nie, nie będę go bił, bo, bo jeszcze będzie płakał. Ej, nie bij go, nie bij starego, szanuj starego. Szanuj tatę! Szanuj tatę!
Nie chcę już do tego taty.
Szanuj tatę! A, zabijesz ojca!
<laughs>
<laughs> Ła, zabijesz mnie! Kurde! Zabijesz ojca i co zrobiłeś? Co zrobiłeś? Młody, a taki głupi.
Mały smarkat. Smarkat mały. Bzdąc. Hultaj.
<laughs>
O kurde!
Młody, a głupi.
Nie wytrzymam, goni.
Młody, a głupi.
Kurde.
Młody, a głupi.
Jaki hultaj mały.
<laughs> Młody, a głupi.
Kurde, tatuś!
<laughs>
Ja!
Tatuś!
Sayonara!
Wow!
Zapierdzielę.
<laughs> Słyszałem. Dobra, nie chcę was... O, dobra, właśnie. Nie chcę was znać. Widzowie, jestem adoptowany. Mój... To, to, to nie się nie nadają widzowie na tatusia. Trzymajcie się.